No okej, siemanko, z tej strony Enzzi, witam was wszystkich w kolejnym odcinku Wiejskiej Przygody. No i słuchajcie, co będziemy dzisiaj robić, co zrobiłem od poprzedniego odcinka. Już wam mówię, nie zrobiłem nic od poprzedniego odcinka. W zasadzie tylko wróciłem sobie gdzieś z tamtego miejsca do domku, żeby sobie podkładać wszystkie rzeczy, bo tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku mieliśmy trochę problemy, bo zepsuł mi się niestety save. Przez to, że end jest zbugowany i no niestety nie mogliśmy dostać się do smoka, do endu. W każdym razie słuchajcie, już dzisiaj jesteśmy na miejscu, wszystko chyba działa. I jakie mam plany na dzisiaj? Dzisiaj mam plan, by stworzyć sobie te randomowe dungeony. Stworzyłem sobie ich już tam parę, chyba 3 albo 4 tam na tym większym polu i poszedłem jeszcze raz do kopalni, żeby znaleźć trochę więcej tego redstone'a w ogóle. Jest trudne wykopanie tego, bo mam ten kill-off z tym fajnym dropem, nie? Że więcej tego leci, więc dosyć szybko mi się uzbierało. I zrobiłem sobie jeszcze kolejne 4 takie randomowe dungeony. I spróbujemy coś sobie stworzyć właśnie tam na polu, ale zanim tam będziemy tworzyć, najpierw zobaczymy sobie te poprzednie, co tam można znaleźć generalnie. Znaczy ja wiem w sumie, tylko nie wiem, co jest w skrzynkach, bo tego nie otwierałem. Po prostu chodziłem, stawiałem stone'a i ten randomowy dungeon rzucałem, <laughs> więc tak to w sumie wygląda. Generalnie, słuchajcie, niedawno wyszła wersja 1.9 Minecrafta i chwilę tam grałem i powiem wam, że się dużo pozmieniało i może bym spróbował zagrać sobie tak, wiecie, bez modów po prostu w Minecrafta na 1.9, bo o właśnie tutaj widzicie, to jest pierwsze miejsce tutaj. Generalnie fajny ten Minecraft się powoli robi, jeżeli chodzi o te nowsze wersje. To jest chłopak chyba, nie? I w ogóle też jest nowy plan, nowy pomysł na to, żeby stworzyć sobie serię, gdzie będę grał na Roller Coaster World razem... O Jezu, zombie na kurczaku. <laughs> O fuck, kurczak, dobra, ciebie oszczędzę, kurczak, bo ty byłeś zmanipulowany przez tego zombiaka. Złe zombiaki. Co oni tu robią? Boyfriend. A w skrzynkach jest syf. Nic ciekawego nie ma. Dostałem... Co? Dostałem pada. A ty można rzucać. Dlaczego jest pad? Czekajcie. A do rzucania, to jak chłopak zginie, to pad wypada, tak? Wow. Fajnie. Generalnie są to spawnery, gdzie tworzą się te laski. Ej. To ja mogę sobie dziewczynę od razu znaleźć. Jak fajnie, zawsze marzyłem o spawnerze takim, który będzie mi tworzył dziewczyny. Jeszcze koło domu. Wow. Fajnie, ej, tylko nazbieram sobie kwiatów, żeby jakoś się tutaj przygruchać do siebie. Generalnie są też faceci. To mnie trochę martwi. Wychodzi na to, że faceta też można sobie Przygruchać? Nie wiem, czy tego chcę, chyba nie, nawet nie będę chyba próbował. Chodź, bo ty jesteś taka czerwona, ty będziesz ostra taka laska, nie? To z tobą mogę pójść gdzieś tam na wojnę. Czy ja mam dla ciebie jakiś miecz? Albo coś? Czekaj, to ja ci zrobię miecz od razu, wiesz, no. Nie będę z tobą chodzić, jak ty nic nie masz, bo słaba jesteś generalnie tak sama z siebie. Dobra, więcej padów nie chcę, pady są z tych chłopaków, naprawdę najprawdopodobniej wypadają. Nie da się ich oswoić dzięki temu. W ogóle nie spotkałem jeszcze ani razu chłopaków w Minecrafcie, w sensie takich, że można sobie ich, wiecie, no, przygarnąć, nie? Samo z siebie chyba się nie tworzy. Nie wiem. Teraz dopiero tak widzę. Dziwne. Ja tam są jeszcze jakieś inne spawnery, zaraz tam podejdziemy, zobaczyć generalnie co tam jeszcze się stworzyło. Jak ja często mówię generalnie, nie wiem, co ostatnio mi w łeb weszło, ale w kółko to jakoś mi się tak powtarza. <laughs> Nie wiem, czemu tak jest. Diamentowy miecz jej zrobię. Niech ma, no nie chcę poszalej, chodź tutaj. Nie ten miecz, ten miecz ci dam. Chodź tutaj! O, bo ty jesteś ze mną, nie? Dobra, to chodź. Pójdziemy. Gdzieś dalej zobaczymy, co tam jeszcze się z nam stworzyło. Fuck, no nie, tylko nie te mantisy, no jakie ich nie lubię. W ogóle syfu mi się znowu nazbierało, w ekwipunku, nie chcę tego. No tak, no mówię ci. Generalnie znowu imię ci muszę jakieś dać. Dziewczyny jesteście strasznie wymagające. Trzeba dawać wam imiona. W Minecrafcie, nie? Oczywiście. <laughs> Żarełko się przyda. A skąd te mantisy w ogóle wylatują? Taka propos, że zapytam. Bo nie widzę nigdzie spawnera. Dobra. Możemy iść dalej. Mam nadzieję, że cię nie zabił. Ile to masz życia? O Jezu, zawsze coś musisz tutaj, no. Wlezie i cię poturba. <laughs> Poturba. O, tutaj był ten. Piecyk do otwarcia. Fajnie, ciekawie. Tego nie stworzyłem, to było wcześniej, to zresztą powinniście chyba pamiętać nawet. Co to jest? Spawnery rekinów. To zniszczę sobie. A, fajnie, kości. O, super. Taki drop, o którym zawsze marzyłem. Co to jest? To jest jakieś inne drzewo. Chodź, nie idź tam, ej! Spokój się! Spokój się, nie idź tam. Fuck. O, to już wam powiem, tutaj kozackie takie się stworki tworzą. Zaraz mi ją zabiją. A do skrzynki dojdę? O, na pewno! Aha! Ta, 3 razy. W sumie nic ciekawego tu nie ma w tych skrzynkach, nie? Ale spawner by mógł... Dobra, nie rozwalę tego spawnera, <laughs> bo mi tutaj wleźli. Jeden wąż tak został tylko. Kurczę, gdyby nie ten knockback, który on ma przy atakowaniu, to... No, czemu nie mogłem? Nie da się ich zniszczyć? Co? No nie mogę w ogóle kliknąć tego. Dobra, nieważne, idę. Bez sensu w ogóle, nic tam nie ma ciekawego. Nie będę po prostu spawnerów niszczył tak sobie, bo mi się nudzi. No idź, wężu!
No co to jeszcze? Że tu coś mi łapie w ogóle. W nocy to jest niebezpiecznie. To był głupi pomysł, żeby iść wieczorem w ogóle. Idź, wężu. Zabiłem go? Chyba nie. Co z niego wypadło? Szczury. Fajnie. Super. Boyfriend. Chłopak, który jest lekarzem. Znaczy nie lekarzem, jest doktor. O Jezu. Czy ja cię trafię? O. Możemy się bić na strzałki. Co to jest w środku? Bo to też stworzyłem. Lava Legends. Experience Sword. Enchanted Golden Apple Cow. To mi się przyda. Taki, wiecie, taki zenchantowany cow jednak. Krowa w sensie. <laughs> Co się tworzy w ogóle? Szczury tu były! No i wszystko jasne. Dobra, polecimy gdzieś dalej. Czy ja mam tego stone'a jeszcze? Mam. I postawimy sobie stone w jakimś miejscu. I tego random dungeona sobie postawimy. Zobaczymy, czy coś fajnego mi się stworzy. Nie wiem, czy to ma znaczenie, ile ja położę sobie stone'ów w jakimś miejscu. I czy wtedy na przykład coś większego mi się stworzy, czy... No. Ty, no może jeszcze wyżej mnie wejść, co? Ja nie wiem po prostu. Ej! Ej! No fuck, no nie wierzę, nie. No byłem tam <laughs> ostatnio. Fuck, to mi się stworzyło, naprawdę. <laughs> Co? Byłem tam w poprzednim odcinku, jak pamiętacie, żeby te oczy wziąć. <laughs> Nie o to chodziło, myślałem, że coś fajniejszego mi się stworzyło. A coś mogę stąd zabrać ewentualnie? Chyba nie, to będzie to samo, nie? Nic ciekawszego raczej to się nie stworzy. No to Ender Reapery i tak naprawdę w sumie tyle. Dobra, to ja wychodzę sobie, bo tu nie ma co. Nic ciekawego tam w sumie nie było, tylko te koty hałasują, a to już nie jest fajne. Pójdziemy sobie dalej i spróbuję jeszcze raz może coś stworzyć, jakiegoś random dungeona, powiedzmy, że... O Jezu, idź z tym mieczem! Się jakby się nie dodajesz do bicia koleś w ogóle. Widzieliście, jak on bił? On szedł i po prostu machał do góry i na dół tym mieczem. Z automata tak bił. Mam cały ekwipunek, o co chodzi? Czemu zadajecie mi obrażenia? Przepraszam bardzo. O co tu chodzi? Już lepiej? Już uspokoiliście się? A, to możemy iść dalej. Powywalam te rzeczy, bo tam coś fajnego mi wytopiło w ogóle. Co podnieść? Tylko to syp mi przeszkadza, ja nie mogę. Węgiel niepotrzebny, to niepotrzebne, to niepotrzebne, to niepotrzebne, to niepotrzebne. W sumie gunpowder sobie zostawię, bo potem będę chciał coś sobie stworzyć. Drewno, nie? I co tutaj jest?
I za throw. Aha, to coś do atakowania generalnie. Dobra, idziemy dalej. Jakiś kolejny damnation poproszę tutaj. Znaczy nie damnation, tylko... Co to jest? Dungeon. <laughs> Żeby mi się stworzył. I mam nadzieję, że to już będzie coś fajniejszego. Gdzie nie byłem, nie? Byle nie to drzewo z surowcami, bo to już może być nieprzyjemne. Mi się wydaje. Gdzie to było? Gdzieś tutaj jakieś fajne miejsce takie bym chciał sobie znaleźć, żeby coś stworzyć, bo tak to nie mam za bardzo gdzie. Same góry, jak na górach mam coś stworzyć? O, jakie fajne to jest przyjemne miejsce w ogóle, żeby się osiedlić. Fajnie. Tylko szkoda, że tak późno je znalazłem. Dobra, tu sobie postawię. Jak stworzyć coś dużego, to najwyżej wrośnie sobie chyba w ziemię, nie? I będzie ok. Dobra, trochę czasu to potrzebuję najwyraźniej, bo to tamto szybko wybuchło, a to nie. Co to będzie? Coś fajnego, czy jakiś taki syf mały? Nie wiem, jakie to ma znaczenie, czy jak coś to położę w jakimś miejscu i tak dalej, czy wtedy to ma wpływ na to, co mi powstanie? O, i to już jest coś ciekawego wam powiem i tutaj to ja już chcę iść. Tylko sobie podmienię stone'a. Bo tam u góry coś fajnego się stworzyło. Czy to jest boss? Nie. Widziałem to. To jest duże, ej. Aha, co te nightmare'y? To widziałem przecież już. To było w tym świecie tam. Jezu, dobra. Tylko te nightmare'y to nie są zbyt przyjemne stworzonka, wam powiem, tutaj, żeby spróbować sobie z nimi walczyć. No nie. No nie, no nie dojdę do tego, bo problem jest taki, że te nightmare'y latają i spychają, one są za szybkie, żeby chyba tam wejść. Musicie mi napisać w komentarzu jakiś sposób na to, jak na przykład dostać się teraz do tych skrzyń bez spadania i ciągłego ginięcia, bo sami widzicie, że dojście do tej skrzyni jest takie proste. Ja myślałem, że faktycznie jakiś fajny dungeon mi się stworzy, gdzie będę mógł sobie wejść na spokojnie, jakieś skrzyneczki i tak dalej. A tutaj sami widzicie, że cały czas jestem atakowany przez te syfy. No giń, bo już nie chce mi się z tobą bić. Ile można się bić? Jeszcze trzy takie są tutaj. Już? Spokoiliście się? Dobra. Chyba mogę uciekać. Będziemy uciekać pod kopami. Tak, tak będę to robił właśnie. Zobaczcie. Idealne wyjście. <laughs> Co kolej...
I robimy podkop i z powrotem do ziemi. Zgubiłem ich. Znalazłeś mnie. Uratowałeś mi życie, ale cię zabiję. Tak po prostu. Niech ma. Dobra, zostały mi chyba jeszcze dwa takie dungeony. Niech mi się stworzy coś, czego nie widziałem. Coś fajnego. Tutaj byłem już w tej wieży, tak jakbyście pytali, czemu tutaj nie wchodzę. Kiedyś byliśmy bodajże tutaj zaraz obok też coś się znajdowało. W każdym razie nieważne. Stwórzmy sobie kolejnego dungeona i... Aha, mam Experience Sword, który jest zenchantowany tak sam z siebie. Drzewo, idź. Bo zaraz coś się stworzy, coś brzydkiego. Albo i ładnego, i cię drzewo wciągnie. A tego drzewo byś nie chciało, więc cię zabiję. Co byś się nie męczył. Trzeba poczekać. Dziewczynę mi zabili. Tyle z tego wszystkiego miałem. Która jest godzina? Jest godzina 10:50. O Jezu, jaki rabal ty! A to mrówka! To spoko, to chyba możemy sobie powalczyć. Mrówko. O, to jest już fajne, taka mrówkę, znaczy widziałem, ale no możemy sobie spróbować pobić się. Pamiętacie, to jak byłem w tym świecie, gdzie było tak pełno tych wiosek, to ta mrówka była. Pa, 5 HP zostało, to uciekać zaczęła. Gnida. Ona była zrobiona z prądu. Aha, no faktycznie ty, bo to robot był. To może mieć jakoś tutaj wpływ faktycznie. Ręce i nogi jakoś ma. To sobie zostawię, to sobie powyrzucam, bo mi niepotrzebne znowu. Dużo syfu się zbiera. Generalnie z tego Nightmare Skull spróbuję potem coś zrobić. Wydaje mi się, że jakieś fajne rzeczy może z tego idzie stworzyć. Z tego surowca. Dobra, zostało mi chyba jeszcze jedno. Znaczy tylko tutaj czegoś nie ma. Ale mrowicho, ty! Wejdę to i mi w gacie wejdą. No. Co ty, skąd tyle snajperów tutaj się wzięło? Ej, on to odbija. Gdzie ty jesteś? Dobra, dostał w banie. Tyle mrówków. Wiecie co? To sobie zapiszę to w ogóle to miejsce. Że tu są mrówki. A, U się nie da zamkniętego, więc będzie tak po prostu. No te nightmare'y są wszędzie po prostu. Idź stąd! I ja cię wołałem. Rozumiem, gdybym go dokarmił kiedyś, ty przyszedł, bo głodny, ale no tak z dupy po prostu do mnie. Fuj, te robale są obrzydliwe. One za każdym razem tak srają. I to nie jest fajne. Można coś z tego zrobić? Aha, z nich się robi te fajne poison swordy, jo? Na to wychodzi. Fajna sprawa, tylko no to śmierdzi. Ja nie wiem, czy ja chcę to nosić przy sobie. Mam jeszcze jedno? Tak, mam jeszcze jednego dungeona. Możecie pisać w komentarzach, czy chcecie jeszcze jeden taki odcinek, gdzie będziemy sobie tworzyli takie rzeczy. Próbowali coś stworzyć fajnego. Generalnie możemy, no znowu mówię generalnie. Coś innego muszę wymyślić, jakieś inne słowo, bo za często. W sumie możecie pisać mi w komentarzach, Co byście chcieli w następnym odcinku, czy chcecie to? W następnym odcinku planuję raczej już zbudować sobie farmę dla zwierząt, bądź coś innego tam w tym miejscu, co sobie wyrównałem teren, więc to będzie chyba mój plan na kolejny odcinek, tak mi się wydaje. Co to jest? Wielki kwadrat. Pomarańczowy. Mam wrażenie, że już coś takiego widziałem kiedyś. Tam u góry coś jest, tak, widziałem to kiedyś. I byłem już w tym czymś. No nie fajnie, no szkoda, no myślałem, że faktycznie coś mi się stworzy nowego, a tutaj wychodzi na to, że już wszystko widziałem. Idź, przesuń się, bo nie mogę przez ciebie postawić dirta. Do góry. Coś tam na dachu w ogóle jest, ja wcześniej tego nie widziałem. Co by was tutaj tak dużo nie było. Okej, co to jest? No idź ode mnie, no i tak nic mi nie zrobisz. To coś się znajduje, czy to po prostu taka dynia tylko? Chyba tylko taka dynia, nic więcej. Więc słabiutko, wam powiem. Myślałem, że będzie fajniej, ale no generalnie tak jest spoko. Mrówkę zabiję, chociaż mrówka była inna taka. W sumie wam powiem, że pomysłu na razie nie mam, co w kolejnych odcinkach. Poza tym, że coś mogę zacząć w końcu budować, jakieś fajne filmy na timelapsie, więc możecie pisać, czy chcecie coś takiego. Bądź jakieś inne propozycje tego, co mogę tam wybudować. Coś, co mi się na razie przyda, nie wiecie, coś typu plac zabaw i tak dalej, bo są takie rzeczy, które będę musiał... na które będę musiał poświęcić więcej czasu, bo to chodzi też o to, że muszę wgrać jeszcze modyfikacje, bo nie pamiętam, czy mam tutaj wgrane coś takiego, co umożliwi mi w ogóle robienie placu zabaw, czy nawet pokój dla samego mojego. O, ta małpa jest ta u góry, co kiedyś tu byłem. Nie? Pewnie, że te. Fajnie. Fajnie, fajnie. Są dwa te budynki. Nie wiem, czy byłem w obydwóch. W ogóle nie wiem, czy tutaj byłem. Teraz w sumie, jak tak patrzę na to wszystko. Ale nieważne. Do małpy można podejść, chociaż z niej tam chyba nic nie zrobiło fajnego. Nie pamiętam, staniemy sobie przy małpie i chyba tyle. Będę czekał na to, co napiszecie mi w komentarzach jakieś pomysły na kolejne odcinki. A póki co, to gdzie ta małpa była? Chyba ją zgubiłem. Małpa! Nie no, małpy się nie woła, nie? Małpa nie przyjdzie na zawołanie, to tak słabo. Ominąłem już ją. A, sprytnie. Dobra małpa jest, no kombinuję, kombinuję, żeby jej nie znalazł. Ale... Stąd nie trafię jej. O, trafiłem jej! W głowę. Wow, jaka małpa, ty! Jaki Donkey Kong po prostu. <clears throat> To jak gardę trzyma w ogóle, nie? Zresztą z nią walczyliśmy, więc to w sumie nic takiego ciekawego znowu ją pokonać. Ja pamiętam, jakby coś fajnego z niej wyleciało, to by fajnie było. A gdzie ona jest? Ja też tak zapytam. Małpa! A jakbym cię chciał oswoić, bym ci dał banana. Co? Czy na banana nie lecisz? Chodź, bij się jak mężczyzna na pięści. Nie będę do ciebie strzelał już. O, tylko że nic mi nie robisz, kurczę, no widzisz to. Taka nierówna walka niestety. No ale no, życie bywa brutalne, ci powiem, małpo. I nie opiera się na samych bananach. Bąka puścił tam na drzewie u góry. Dobra, i coś fajnego? Czy na drzewie z dołu wyleciało mi? Czy z tej małpy nic nie leciało? Nie pamiętam już w sumie. Czy coś tam fajnego z niej leciało, czy nie? O, fajnie. Kora mi wyleciała. Super. Nie, ewidentnie nic na tej małpie nie było ciekawego, tyle że level mi jeden wpadł. Muszę w końcu to wykorzystać, bo te levele mi się nie nabijają przez to, że mam taki wysoki. W każdym razie to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek, mi się wydaje. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, no to koniecznie zostawiajcie łapki w górę, piszcie komentarze odnośnie kolejnego odcinka, pomysłów i tak dalej. Będziemy kombinować jakąś dalszą przygodę, czy coś innego. Tak więc zostawiajcie łapki, piszcie komentarze, subskrybujcie mnie już teraz, wbijajcie na fanpage'a i mam nadzieję, że wszyscy zobaczymy się w kolejnym materiale. Tak więc siemanko, cześć i generalnie papa.